W ramach systemu Comarch E R P X L użytkownik ma możliwość zarządzania wieloma danymi związanymi z E S G. W obszarze wskaźników E S G użytkownik ma możliwość ustrukturyzować sobie pewne dane. Predefiniowanymi, ym, wskaźnikami, jakie są dodawane z defaultu, są oczywiście najistotniejsze emisje, takie jak emisja, e, C O dwa, dwutlenku węgla oraz narzut emisji C O dwa, ale użytkownik we własnym zakresie może wy-, dodać dowolną ilość różnych innych emisji czy zużyć, no, które są istotne z jego punktu widzenia, w ra-, które są emitowane w ramach prowadzonej przez niego działalności. W momencie, w którym stworzy sobie listę konkretnych emisji, konkretnych zużyć, czy nawet konkretnych zanieczyszczeń, może w ramach kolejnej zakładki podziału według standardów I S R S, y, już tak wstępnie skategoryzować sobie, pogrupować sobie te wszystkie wskaźniki w ramach szeregu obszarów I S R S, y, które są wymagane w ramach raportu zrównoważonego rozwoju. Zdefiniowane w ramach obszaru wskaźniki E S G elementy widoczne są również w innych obszarach systemu Comarch E R P X L, w tym na kartotekach towarów. W ramach kartotek towarów mamy również dedykowany obszar dane E S G. W ramach tego obszaru użytkownik może ewidencjonować szereg informacji dotyczących zużyć, emisji, zanieczyszczeń, które wiążą się z tym konkretnym produktem. Mają również możliwość w przypadku, w którym, y, użytkownicy korzystają z kilku dostawców, którzy oferują dokładnie ten sam produkt, do ewidencjonowania bardzo szczegółowych informacji w odniesieniu do konkretnego dostawcy. Umożliwia to, y, analizę łańcucha dostaw, umożliwia to optymalizację, y, dostawców pod względem tego, który rzeczywiście ten ślad węglowy czy inne emisje ma najniższe. W związku z tym, że unijna dyrektywa, y, pozwala na, y, ewidencjonowanie pewnych danych w ramach, y, danych szacunkowych, my również umożliwiliśmy w przypadku, w którym nie mamy takich informacji o zużyciach od któregoś z kontrahentów, skorzystać z funkcji, która na podstawie średnich wartości zużyć wyliczy poszczególne, poszczególne emisje, poszczególne, e, poszczególne narzuty czy, czy ślad węglowy i przypisze taką średnią wartość do kontrahenta, co pozwoli nam na to, że wszyscy kontrahenci biorący udział w obrocie tym konkretnym produktem będą mieli, będą mieli zdefiniowane poszczególne, poszczególne dane. Kolejnym obszarem, w ramach którego użytkownik ma możliwość definiowania danych związanych z E S G, są kontrahenci.
W ramach obszaru kontrahenci i poszczególnych zakładek kontrahentów pojawia się również dedykowany obszar dane E S G. W ramach tych informacji użytkownik może stworzyć sobie wewnętrzną ocenę ratingową kontrahenta we wszystkich trzech obszarach E S G: środowiskowym, społecznym oraz zarządczym, oraz wyliczyć średnią ocenę na podstawie wystawionych ocen. Pozwala to na szybkie, na szybką analizę takich kontrahentów pod względem poszczególnych obszarów, jak i całościowo pod względem spełniania, spełniania wymagań związanych na przykład z założoną strategią zrównoważonego rozwoju. Poza takimi ocenami ratingowymi użytkownik ma również możliwość dodawania szeregu załączników związanych właśnie z obszarem E S G i dotyczącym naszego konkretnego kontrahenta. Mogą być to różnego rodzaju certyfikaty, oświadczenia, strategie czy dowolne dokumenty, które dla użytkownika będą istotne właśnie w odniesieniu do obszaru E S G. Zdajemy sobie sprawę, że bardzo dużą część emisji generują samochody, które są używane w firmie Flota Samochodów, dlatego tutaj również w ramach obszaru samochody stworzyliśmy dedykowaną zakładkę E S G, w ramach której poszczególne pojazdy mogą być parametryzowane zgodnie z, zgodnie z obszarami, jakie wymagane są do wyliczania śladu węglowego. W ramach takiego pojazdu możemy zdefiniować, jaki jest to rodzaj pojazdu, czy on jest duży, mały, S U V, czy jakikolwiek inny, jaki rodzaj paliwa oraz normę spalania, wraz z tym, jakie jest średnie spalanie. Dane przygotowaliśmy w taki sposób, strukturę tych informacji przygotowaliśmy w taki sposób, aby w łatwy sposób można było ją wyeksportować i za pośrednictwem zewnętrznego kalkulatora śladu węglowego wyliczać, wyliczać wartości związane z emisją C O dwa. Aby umożliwić użytkownikom analizę zebranych danych z obszaru E S G, w ramach aplikacji ze środowiska E R P pięć zero, czyli Comarch B I Point, udostępniliśmy szereg dedykowanych raportów i dashboardów, które w taki graficzny, syntetyczny sposób przedstawiają różnego rodzaju analizy, przedstawiają różnego rodzaju wartości. Oczywiście najistotniejszym elementem jest emisja gazów zgodnie z protokołem G H G. I tutaj również użytkownik na podstawie predefiniowanego arkuszu jest w stanie ręcznie wprowadzić pewne informacje, które następnie przed-, przeliczane są oraz prezentowane właśnie w formie takiego dedykowanego dashboardu. Tutaj w przypadku całkowitej emisji gazów cieplarnianych mamy oczywiście podział na zakresy. W ramach zakresu trzeciego oczywiście skategoryzowane. Mamy również emisję całkowitą według źródła oraz rodzaju gazów. Wszystkie elementy, jakie są na ten moment wymagane, jeżeli chodzi o, o dyrektywę C S R D.
Kolejnym dashboardem, z jakiego mogą użytkownicy skorzystać w ramach, w ramach systemu Comarch B I Point, jest zużycie energii całkowitej. Tutaj również wszystkie te wykresy, wszystkie te dane przeliczane są zgodnie ze wzorami, jakie na ten moment ustawodawcy unijni przewidzieli. Także tutaj również szereg informacji, szereg danych, które mają odpowiednią strukturę. Poza tym, że mogą służyć do wewnętrznych analiz, mogą być również wykorzystywane już bezpośrednio do docelowego tworzenia raportu zrównoważonego rozwoju. Poza emisją gazów cieplarnianych, poza zużyciem energii elektrycznej, oczywiście obszarem, który możemy raportować, jest zużycie wody. Tutaj zużycie wody w odniesieniu do całkowitego zużycia, zużycia według segmentów czy według sektorów. Oczywiście kwestie związane z recyklingiem oraz kategoryzowanie według obszarów, które są narażone na niedobór wody oraz pozostałe obszary. Różnego rodzaju informacje dotyczące magazynowania wody, poborów oraz zrzutów. No i oczywiście poza takimi wykresami mamy możliwość w ramach aplikacji Comarch B I Point tworzyć dedykowane tabele. W związku z tym, że niektóre wskaźniki wymagane w ramach raportu zrównoważonego rozwoju mają mieć formę tabelaryczną, również przygotowaliśmy takie rozwiązanie, gdzie użytkownik może przygotować sobie taką tabelę, którą następnie może w prosty sposób przekopiować i wkleić w odpowiedni obszar w ramach swojego raportu E S G. Ewidencja danych E S G w obszarze towarów, artykułów, kontrahentów czy partnerów jest również dostępna po stronie systemu Comarch E R P Enterprise. W tych obszarach użytkownicy również mogą ewidencjonować szereg emisji, szereg zużyć, parametryzować je w ramach standardów I S R S, mogą również prowadzić ten wewnętrzny rating, jeżeli chodzi o kontrahentów, jeżeli chodzi o łańcuch dostaw oraz oczywiście o kluczowych interesariuszy.